Witamy na kanale Promotheus Polska.
Sukienka muślinowa U P dwa Fashion kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Akumulatorowa pilarka tarczowa dwanaście V kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torba podróżna na kółkach Life in Style jest dostępna w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Auto X S linki mocujące za dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Life in Style plecak, saszetka, listonoszka antykradzieżowa kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama U P dwa Fashion kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sukienka muślinowa U P dwa Fashion kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw dziecięcy na lato z licencją kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torba, plecak termiczny piknikowy kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Crane leginsy sportowe za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Shorty z wiskozy kosztują czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torba, plecak termiczny piknikowy Life in Style kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rozsuwana suszarka na pranie Home Creation kosztuje sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dallmayr kawa mielona Classic Intense kosztuje dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.